Cześć, na tym filmie opowiemy Ci, gdzie można stawiać bańki ogniowe, a gdzie tego nie można robić.
Tak, istnieje wiele mitów na ten temat. Niektórzy na przykład twierdzą, że nie wolno stawiać baniek na łopatki, ponieważ tam jest blisko kość pod skórą i coś się może wydarzyć. Otóż nie, tak nie jest. Łopatki są dość głęboko, na około dwa do trzech centymetrów u takiego człowieka mojej postury. Kiedyś nawet robiliśmy taki test, wbijaliśmy igłę pięć centymetrów i patrzyliśmy, kiedy ona się oprze na, oprze na łopatce i tam wychodziło spokojnie dwa do trzech centymetry do łopatki, także na łopatkach spokojnie może wstawiać bańki, tam się nic złego nie stanie. Gdzie ja bym nie stawiał baniek z takich rzeczy, powiedzmy, nieoczywistych, to nie stawiałbym baniek na kolcach biodrowych przednich, ponieważ to po prostu będzie bolesne. I nie dlatego, że tam nagle coś się z kością stanie, że stanie się coś złego, trwałego, tylko po prostu będzie to bolesne, będzie to nieprzyjemne, a przede wszystkim jest to niepotrzebne.
No właśnie. I kolejnym ogólnym przeciwwskazaniem do stawiania baniek są otwory fizjologiczne na, na, naszego ciała. Tam oczywiście baniek nie będziemy stawiać, ale myślę, że to nie wymaga dalszego komentarza, to jest logiczne. Kolejnym mitem, który warto obalić, jest to, że bańki można stawiać na klatkę piersiową również w okolicy serca. Tam jest zbyt daleko do serca, a poza tym nie mamy jak bańką, próżnią, pod cieniem wpłynąć na jakąkolwiek pracę serca. Nie zaburzymy jej, ani jej nie poprawimy. Także tam spokojnie możemy stawiać bańki również.
Przy tym warto powiedzieć, że nie stawiamy baniek na gruczoł mleczny u kobiet, bo tam rzeczywiście może dojść do zatkania kanalików mlecznych i do, rzeczywiście do stworzenia się problemu. Zwłaszcza jeżeli, jeżeli kobieta jest na przykład w trakcie laktacji. Takich rzeczy nie robimy, nie stawiamy na gruczoły mleczne, obstawiamy dookoła na klatce piersiowej.
Z takich miejsc również może mniej yy, znanych jest to, że również bańki możemy stawiać na brzuchu, możemy cały brzuch obłożyć bańkami łącznie z pępkiem, bardzo ważne miejsce, łącznie z pępkiem. A drugą rzeczą to jest, yy, to jest, yy, to jest czoło. Na czoło bańki w teorii, oczywiście takie raczej mniejsze, typu rozmiar jeden, rozmiar dwa, można postawić na przykład w problematyce leczenia zatok, natomiast my osobiście tego nie rekomendujemy, ponieważ później na około miesiąc, może nawet sześć tygodni zostaną siniaki.
Tak, jeżeli chodzi o zatoki, to po prostu są lepsze sposoby, można stosować terapie manualne, można stosować różne, różne metody alternatywne, żeby te zatoki udrożnić.
Mhm.
Można na przykład zrobić masaż bańką, zamiast je stawiać i wtedy nie ma tak dużych odczynów i nie zostają na tak długo. Także jeżeli chodzi o stawianie na czoło, to właśnie dlatego, że powoduje to później duży dyskomfort wizualny, nie rekomendujemy tego stawiać.
Generalnie poza tymi aspektami, które omówiliśmy, bańki można stawiać na całe ciało. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że istnieją inne przeciwwskazania do stawiania baniek, choćby na przykład e, zmiany skórne, na przykład w przebiegu półpaśca albo po prostu atopowe zapalenie skóry. Tam baniek na tych zmianach nie stawiamy, ale wkoło tych zmian skórnych już bańki można stawiać.
Oczywiście kontynuując ten wątek, trzeba powiedzieć, że na otwarte rany nie stawiamy baniek.
Jasne.
Czyli jak krew się sączy, no to nie będziemy tam stawiać baniek.
Nie będziemy też stawiać baniek na świeże urazy, typu na przykład na skręconą kostkę. No tam bańki nie pomogą. Tam, więc tam również na ten obrzęknięty staw skokowy, bądź taki, który zaraz stanie się obrzęknięty, również nie będziemy stawiać baniek.
Tak, i oczywiście jeszcze tutaj można wspomnieć o odleżynach, ale to raczej są otwarte rany, więc tutaj kontynuuję po prostu temat ran.
Nie stawiamy baniek.
Tak.
Dobra, tym sposobem po- powiedzieliśmy o tym, gdzie można, a gdzie nie można stawiać baniek. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie logiczne. Jeśli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.
Cześć.